Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mamy 6 sierpnia, środę, jest 15 stopni ciepła. Ciepła dzisiaj imienia Jakuba, Stefana i Wincentego. Ja dzisiaj dzień świeżego oddechu. Właśnie z Jurką siedzimy na plazie, ale ta zaraz sobie pójdzie. Jak to ona, no to się widzimy, kochani, trochę później. Tego. Już dzisiaj było parę komunikantów, słuchajcie, żeby przestawić samochód. I to po rejestracjach mówili. Bo źle zaparkowali. Znowu dzieciak się zgubił, znowu czeka tutaj. Normalnie numery, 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 numery. Dobra, to do zobaczenia. A co to ma być?
Ja kogo ja będę spać świadkową? Czy ciebie, czy Hania? A nie mogę mieć dwóch? Nie mogę. Znaczy przyjdę za faceta. Znaczy na pewno świadkową, na pewno będzie z nami. Zobaczymy, kto mnie weźmie na dwóch, na ciebie czy Hania.
Widzieliście, kochani, jak to sprzątaczki tutaj sprzątają? Jedna podeszła do tego, do... Tutaj jak się jest umywalka i tak dalej, coś wyrzuca śmiecie. Przeszła, a obok na stoliku dwie tacki. Zostawili klienci, nie wyrzucili. I dopiero za jakiś czas, słuchajcie, przyszła druga i dopiero posprzątała. Nie wiem, co to za moda jest, że jedna zostawia, druga sprząta. Coś jest nie tak. Jest jakieś dla mnie dziwne, wiecie o tym? Idzie, widzi, przejdzie, nie sprzątnie. Czeka, jak ta druga zrobi. To jest dla mnie bardzo dziwne. Myśmy tak nie robili, jakśmy sprzątali. Żeby to druga zrobiła. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Słuchajcie, widzieliście to, co ja? Normalnie smród. Już klienci narzekają. Nie jest posprzątana łazienka. Rozlana te woda. Nie wiem, co one robią, te dziewczyny.
Z tej firmy sprzątającej. Może coś sprawdzić. Nie wiem, czy nie będzie padało, ale mam nadzieję, że nie, ale co do dziewczyn na drugim piętrze to dbają teraz o łazienki, ale nie wiem dlaczego tutaj na parterze nie dbają. Nie wiem o co kaman, słuchajcie. Ale to jest w ogóle tragedia. Dajcie znać, co ty myślicie, bo to jest naprawdę. Czy one u siebie w domu też tak robią? Też tak sprzątają? Nie rozumiem. Nie rozumiem. One też tak u siebie sprzątają? Że jest nasrane, najebane i tak dalej? Musić tak, słuchajcie, jak oni tutaj nie dbają, nic.
Chciałabym, bo znalazłam super bardzo tanią wynajem sali do
No to mówię wam, nie wiem, co te sprzątaczki na tej plazie robią. Za każdym razem te ubikacje są brudne i śmierdzi. Tak jak na drugim piętrze koło KFC, McDonalda i tak dalej są łazienki, to tam raptownie dbają o nie, a tutaj nie, coś jest nie tak. Jakiś autobus się tutaj przy Saskim zepsuł. Przegubowiec jeszcze na dodatek. A to nieźle. Nieźle, nieźle, a ja teraz jadę na Sławinek. Może jutro pójdziemy na te... Nie, jutro nie. Jutro to na zielono, w piątek. Może na CSK. Zobaczymy, jak to będzie. I co to będzie.
Ale dwudziestka pędzi, kochani, jak błyskawica. Jak ósemka w tamtą stronę. Pora do kościoła. Dziś jest 6 sierpnia, czyli Przemienienie Pańskiego. Trzeba pójść na mszę chociaż. Kochani, co sądzicie o dzisiejszej sytuacji na jednej z galerii w centrum miasta, a mianowicie o tym, co sprzątaczki się odwaliły. To jak wam mówiłam, ja tutaj są ładowarki koło Kosty, kawiarni. Też są takie pufy, że ludzie mogą sobie tam usiąść, zjeść, porozmawiać, telefon podładować pod tą ładowarkę. No i obok jest takie miejsce, gdzie można resztę <clears throat> jakieś tak talerzyki jednorazowe, czy widelczyki powyrzucać, opakowania po jedzeniu i tak dalej. I koło tego stał stoliczek. Dwie tacki. Ktoś po prostu jadł. Jadł i nie wyrzucił z tych tacek śmieci. Śmieci nie odstawił na miejsce tacek tam gdzie powinno być tego, żeby później panie sprzątaczki wzięły do mycia, to jedna pani sprzątaczka, będąc z wózkiem, gdzie miała przybory do sprzątania, do wycierania itp. itd., ominęła to miejsce. Przeszła koło tego stoliczka i nie sprzątnęła tego. No tak, nie sprzątnęła tego. Przyszła druga i dopiero ta druga, ale to po 20 minutach, słuchajcie, to zrobiła. Po 20 minutach, rozumiecie? Czujecie to? Po 20 minutach posprzątała. Ja nie wiem, no co kaman. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Że to, że jedna zostawia bałagan, żeby druga to posprzątała? To przecież ludzie to widzą, jak one sprzątają. Tak samo w ubikacjach. Ja zazwyczaj jestem na drugim piętrze, ewentualnie na parterze. Bo na każdym piętrze są przynajmniej dwie ubikacje. Nie mówię to, że damska i męska, oczywiście jest tego, ale w dwóch różnych miejscach, kątach. Na dwóch różnych, no, przeciwległych sobie miejscach. Jedno na początku, drugie na końcu, zależy jak to jest. Ale jestem bardziej tutaj na drugim piętrze przy McDonaldzie, KFC i tak dalej. I na parterze. Niedaleko akurat kwiaciarni. I ludzie kochani. I zawsze w tych ubikacjach wali smrodem. Smrodem, smrodem i smrodem. I jeszcze raz smrodem. Nie wiem, ostatnio się panie sprzątaczki za to wzięły. Ale wczoraj, dzisiaj wychodząc, mogliście to zobaczyć. W damskiej ubikacji, na parterze, Nie wiem, kuźwa w jednej kabinie tyle wody. No ludzie, co wy robicie, panie? Wy tylko chodzicie, pląsacie po tej galerii. Raz od wielkiego dzwona weźmiecie, posprzątacie, z mopem polatacie, z Batmanem polatacie, udajecie, że sprzątacie. To samo jak w strefie tej przy KFC i Maku są siedzenia i te takie niby alokwiaty w takich donicach wysokich. Śmieci się walają, sprzątaczka przychodzi do tego i dalej idzie. No ludzie! To ja wam zrobię kiedyś wstyd i wam posprzątam, ale to nagram to. I ciekawie jak będziecie się czuli. No ludzie kochani. Czy spotkaliście się właśnie z czymś takim, z czymś podobnym, żeby sprzątaczka jedna, przechodząc koło miejsca, co jest brudne, przeszła i druga to zrobiła? Albo to jak wczoraj. Bo ja albo jestem ze znajomymi umówiona, się spotykamy tam. Albo po prostu ja idę sama. Po pracy lub przed pracą. I koło ładowarek, tam gdzie można ładować telefony, kiedyś były takie pufy, że można było siąść, zjeść i tak dalej. Teraz tam nie ma nic. Coś panowie tam robią, ten parkiecik jest ogrodzone i tam był papierek. I słuchajcie, i ta dana sprzątaczka, pani sprzątająca, czyli serwis sprzątający, jak to woli, przychodziła 3 razy. I dopiero za 3, ale zamiatała pod stoliczkami. Ale dopiero za trzecim razem wzięła ten papierek. Matko, jak ja bym była na jej miejscu i to by mój kierownik zobaczył, Kurka wodna. Jakie ja bym miała pochwałę i wpis do akt, że nie posprzątałam. A kamery są. To ja nie wiem, bo to jest firma sprzątająca związana z tym obiektem. To nie jest z zewnątrz jakaś firma. I nie wiem, co to biuro tam robi. Oni nie widzą tego? Są ślepi. Może wam okulary, no teraz to ja jestem ślepa. Może wam okulary, szanowni państwo, zapodać, co? Żebyście zwrócili uwagę sprzątaczkom. Ochrona potrafi komunikaty puszczać, że dziecko się zaginęło, czeka na rodziców tu i w tym miejscu. Czy nawet z rowerami, z samochodami, żeby przeparkować. Umiecie to zrobić? A nie umiecie dopilnować sprzątaczek? Przynajmniej na drugim piętrze. Ja mówię o drugim piętrze. Nie mówię o pierwszym czy parterze. Te panie pracują, jakby chciały, a nie mogły. Bo tak od niechcenia. Dobrze, kochani. Nie ma co się denerwować, bo to nic, kochani, nie da, bo nie da. To będzie to już wszystko na dzisiaj będzie. Dziękuję, że byliście ze mną. A w kolejnym vlogu pokażę Wam pracę na zmywaku, jeśli się uda tego, bo jutro idę na zieloną, na zmywak na 11:30 do baru mieszczańskiego. Tak, tak, do baru mieszczańskiego. Jestem do 16:30, ale poproszono mnie, żebym no, normalnie przyszła na 11:30, ale żebym na godzinkę poszła na obierak. To jest, będzie bardziej kwestia chyba sprzątania, o to się rozchodzi. I nie wiem, czy to nie będzie za każdym razem. Wiecie? Nie wiem, czy to nie będzie za każdym razem, że ja będę przychodzić na 11:30 z małymi wyjątkami. Na 11:30 i przynajmniej przez około godzinki będę na dole. A później wracam tego, żeby posprzątać. Bo panowie są do 12.
To nie posprzątają tego dokładnie. Tak, pokaż. Kuźrka wodna, żeś posprzątała to dokładnie kibel, to teraz czyść te myj podłogi. No dobra. To trzymajcie się i do zobaczenia do jutra. Cześć! I nie zapominajcie zostawiać tego subskrypcji. Właśnie subskrypcji nie zapominajcie zostawiać łapki w górę i podbijania tego kanału. Dziękuję za dzisiejszy dzień. Pa, pa!